20 lat minęło jak jeden dzień. Tak wyglądały początki klubu seniora w Międzyzdrojach, który powstał przy Spółdzielni Mieszkaniowej Słowianin.
Dzień dzisiejszy jest prawdziwym świętem dla ludzi związanych z kulturą, z działalnością społeczną na rzecz miasta Międzyzdrojów, jej mieszkańców, a przede wszystkim dla członków naszej spółdzielni mieszkaniowej lokatorsko-własnościowej Słowianin. Na szczególnej uroczystości, jaką jest otwarcie nowej placówki Domu Kultury Słowianin, Klubu Seniora, serdecznie witam wszystkich zaproszonych gości.
Jest taki piękny zakątek pośród Bałtyku brzegu, gdzie serce twoje odpocznie w życia pędzącym biegu. Tu bryza niesie ochłodę dla życia gorących dni, a świtem po sztormie stresu muszelka nadzieją śni. Ukochane Międzyzdroje to bezkresna morza dal, to kołyska wodna słońca, to bursztyny pośród fal. Międzyzdroje, Międzyzdroje, to cudowny piasek plaż, to radosne morskie miasto, to polskiego brzegu straż.
Tak było 10 lat później.
11 czerwca tego roku minęło dokładnie 10 lat od chwili, gdy seniorzy z Międzyzdrojów po raz pierwszy spotkali się w swoim klubie przy ulicy Leśnej. Klub Seniora powstał tam w 2004 roku z inicjatywy ówczesnego członka Rady Nadzorczej Spółdzielni Słowianin Zygmunta Kasprzaka. Na pierwszym spotkaniu obecne były władze spółdzielni, przedstawicieli zarządu i Rady Nadzorczej nie zabrakło także w środę 15 października, gdy seniorzy obchodzili dziesięciolecie swojego klubu.
To dzisiaj szczególnie dużo pracy, ponieważ obchodzimy dziesięciolecie istnienia tego klubu. Przez ten okres działalności tego klubu dużo się zmieniło, ponieważ zmieniło się paru prezesów, Między innymi ja jestem tutaj od miesiąca czerwca ubiegłego roku. No i jak do tej pory stosunki nasze układają się dobrze z moją panią kierownik, panią Magdą Piłat. No mogę wyrażać się tylko pozytywnie. Jest to wspaniały człowiek, miły doradca, który pomaga nam we wszystkim i cokolwiek byśmy nie prosili o pomoc ze strony pani Magdy, żeśmy ją uzyskali.
Z symboliczną wiązanką kwiatów do seniorów przyjechał również prezes zarządu spółdzielni Mariusz Łukaszyk. Zespół Fale to artystyczna wizytówka klubu. Opiekunem grupy jest Krystyna Bakun. Śpiewający seniorzy zdobyli już pod jej kierownictwem uznanie jury na kilku przeglądach amatorskiej twórczości artystycznej.
Nasze miasto Międzyzdroje serce swe otwiera wam.
Dla większości seniorów najważniejsze jest jednak, że przy ulicy Leśnej mogą spotkać przyjaciół, porozmawiać ze znajomymi.
Od 15 do 17 co niedzielę się spotykamy przy kawie, przy herbacie, przy ciasteczkach. Śpiewamy, rozmawiamy, opowiadamy dowcipy, no i płynie czas.
W czwartek, 17 października, seniorzy spotkali się w ośrodku wczasowym Grunwald, aby świętować 20. rocznicę powstania klubu. Zaproszenie na uroczystość przyjął burmistrz Międzyzdrojów Mateusz Bobek, który wraz ze swoją zastępczynią Beatą Kiryluk miał dla każdej członkini klubu prezent w postaci róży.
Mojej kochanej babci, co
Mieści się, nie
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Moi drodzy, przede wszystkim moje drogie. Ja niezmiernie się cieszę, że dzisiaj możemy ten czas spędzić razem, że jesteście tutaj z nami, że widzę uśmiech na waszej twarzy. Myślę, że o te zdrowie to będziemy wspólnie tutaj walczyć. Jako klub nie będziemy się dawać żadnym przeciwnościom losu. Co do zasady. Być może jakaś setka się znajdzie, tego nie wiem. Co przyniesie dzisiejsze popołudnie.
No właśnie nie przyniosła.
Słuchajcie, chcę, żebyście się dzisiaj po prostu dobrze bawili, żebyście nie myśleli o zmartwieniach, żebyście się czuli cudownie, to jest dla mnie najważniejsze.
Dobra. Tak. Na Mickiewicza. Grunwald, no.
Zawsze możecie na nas co do zasady liczyć i ja wiem o tym głęboko, że też mogę liczyć na was.
Dobra. Dobra. Dobra.
Wszystkiego dobrego jeszcze raz i myślę, że to taki niech będzie wstęp do tej kolejnej dwudziestki.
Życzę Wam kolejnej dwudziestki, życzę Wam takiego uśmiechu, przede wszystkim zdrowia, zadowolenia z życia, z Waszych rodzin, takiego połączenia się ze swoimi rodzinami, żebyście mieli stały kontakt, taką opiekę, takie relacje, które będą świadczyły o tym, że jesteście niesamowitymi ludźmi, bo jesteście i pamiętajcie o tym. Także liczymy na dalszą współpracę, liczymy na to, że dalej będziemy się spotykać i dalej będziecie tak wszyscy uśmiechnięci. Wszystkiego dobrego.
Wśród gości nie zabrakło oczywiście prezesa Spółdzielni Mieszkaniowej Słowianin Mariusza Łukaszyka i opiekuna Domu Kultury Słowianin Magdaleny Piłat.
Ja przyjechałem do Świnoujścia, żeby zarządzać spółdzielnią Słowianin 1 sierpnia 2004 roku. Klub już wtedy miał 2 miesiące, bo miałem, że był otwarty w czerwcu. Wiem, że takie były głosy, przyjedzie tutaj taki młody, ciekawe, co będzie z tymi naszymi klubami, nie? Tak się tego. Bardzo się cieszę, że rzeczywiście widzę osoby, które są w klubie już 20 lat. To dobrze, że zdrowie dopisało, że jeszcze, że tak powiem, są z nami i oby jeszcze <laughs> kolejne 20 lat były. Ja lubię tak życzyć, żebyście Państwo byli dla jednej z państwowych instytucji wredni. To dla ZUS-u. Żyjcie jak najdłużej. Niech jak najdłużej wypłacają te pieniądze z ZUS-u. A dla drugiej bądźcie łagodni. Dla NFZ-u bądźcie łagodni, nie chorujcie, żebyście nie musieli tam po tych przychodniach wszystkich chodzić, żeby po prostu zdrowie dopisywało.
Dużo korzystać.
Podczas uroczystości nie mogło zabraknąć wierszy i fraszek pani Marianny Kargul, która miała też prezent dla Henryka Pacholskiego, od 10 lat prezesa klubu.
Dla pana prezesa spółdzielni dziś serdecznie dziękujemy za hojność i życzliwość, za klub, w którym się dobrze czujemy. Panu burmistrzowi oraz władzom miasta za szczególny cenny dar, że mogliśmy w jesieni życia zwiedzać nasz piękny kraj. Za te wycieczki, które pan nam <laughs> zawsze refunduje. I jeszcze tak może dla wszystkich takie flaszki. Pan prezes spółdzielni, jak dobry tata, dba o nas i klub przez te wszystkie lata. Pani Magda, kierowniczka klubowa, wysłucha, podpowie, w piasek głowy nie chowa. Pan burmistrz, myślę, że polubił nasze srebrne głowy, zawsze ze zrozumieniem wspierać nas jest gotowy. Dziękujemy za uśmiech, serdeczne słowa, co nas bardzo wzrusza, to pani Beata, przyjazna dusza. Przemiła pani Aneta, dziś uciekła. Przemiła pani Aneta, to wspaniała jest kobieta, zawsze mile nas wita, co nam potrzeba, pyta. Panu Henrykowi, naszemu prezesowi, dziś wszyscy jednym głosem mówimy, że dziękujemy i bardzo pana lubimy.
Dziękuję bardzo.
Księdzu proboszczowi za pokarmów święcenie oraz wspólne kolędowanie składamy serdeczne podziękowania. Pan Nogala jest, więc dla pana Nogali też. Za goszczenie nas nad jeziorem panu Henrykowi Nogali dziękujemy, że zawsze nam ognisko rozpali.
Brawo!
Chcieliśmy takie podziękowanie panu prezesowi klubu Słowianin w Międzyzdrojach, panu Henrykowi Pacholskiemu za 10 lat działalności na rzecz seniorów. Dziękuję członkowie klubu za wycieczki i wspólny spędzony czas. Międzyzdroje, 17 październik 2024 rok.
Dziękuję, dziękuję pani Marianno.
Klub Seniora Słowianin działa przy ulicy Leśnej 2 i liczy 40 członków. Spotkania odbywają się cyklicznie i mają na celu aktywizację środowiska seniorów.